Dzisiaj będę odlewał pociski MaxiBalle. Mam tutaj taką fajną kokilkę do MaxiBalli. Tu roztapia się już ołów. Kokilkę położymy na wierzchu, żeby się też podgrzała. Już się to, co pierwsze włożyłem, rozpuściło. Dołożymy więcej. To jest izolacja kabli telekomunikacyjnych. Czysty ołów. Bardzo miękki, w związku z tym jest to bardzo plastyczny. Tutaj mamy taką blachę ołowianą pociętą na paski. Tak. O. Dorzucamy. No, ołów się rozpuścił. Tym razem wyłożyłem brytwankę do odrzucania kul jakąś starą szmatą. Stwierdziłem, że jednak woda w obecności rozgrzanego ołowiu to nie jest dobry pomysł. Dobrze. Wrzucimy teraz, tutaj zamieszamy. Jak tam wygląda sytuacja? No, chyba dobrze już. Wrzucimy trochę wosku. Prosto od pszczoły, proszę bardzo. Bo wosk wiąże się z zanieczyszczeniami w ołowiu. O. Wspaniałe świeczkowe zapachy. Proszę, a teraz zasłyszane z internetów trochę trocin. Bo dla odmiany trociny wiążą się z woskiem. Trochę mamy smrodu, ale widać nawet na łyżce, że to wszystko tutaj chce odejść. Proszę bardzo. Jakie mamy piękne, kopcące brudy oddzielone.
od ołowiu. No, rzeczywiście to działa. Cały czas na powierzchni zbiera się taki osad złoty, wręcz bym powiedział. Zobaczmy to. Jeszcze raz zbierzemy zanieczyszczenie. No dobrze, wystarczy. Okopcimy trochę kulolejkę. Dzisiaj pracujemy pod patronatem kasztelana. Przystępujemy do odlewnictwa. W mojej kulolejce wypada ten pręcik stabilizujący. Popatrzmy, co się tu odlało. Bardzo ładny, błyszczący maxiball. No to kontynuujemy.
I takie mamy oto piękne, mieniące się w słońcu, srebrne, śliczne maxibale gotowe do przeciśnięcia przez kalibrator i strzelania.